Szanowni Państwo, Ukraina na terenach niszczonych rosyjskimi atakami, szczególnie tam, gdzie Rosjanie bombardują infrastrukturę energetyczną, traktując to jako element wojny na wyniszczenie, boryka się z ogromnymi deficytem energii. Dzięki wielu inicjatywom, dzięki zaangażowaniu rządów i samorządów, organizacji pozarządowych, ale też setek zwykłych ludzi, realizowane są liczne projekty na rzecz uzupełnienia tego deficytu. Działania te pomagają zapobiegać katastrofie humanitarnej. To także kolejny znak solidarności z narodem ukraińskim poprzez konkretną pomoc. Wsparcie Ukrainy to również rozpoczęta już w dniu rosyjskiego ataku wielka akcja pomocy na rzecz uchodźców wojennych. Przypomnę, że w Polsce znaleźli schronienie wszyscy Ukraińcy, którzy chcieli się w niej zatrzymać. Znaleźli tu nie tylko zastępczy dom, ale też opiekę zdrowotną, otwarte szkoły i uczelnie, możliwość nauki języka i rozwoju zawodowego i to nie tylko przez podjęcie pracy, ale także prowadzenie własnych firm. Od wybuchu wojny czternaście procent nowych ukraińskich firm powstało właśnie w Małopolsce, między innymi dzięki przyjaznym warunkom do prowadzenia, do prowadzenia biznesu. W wielką akcję pomocy zaangażowali się masowo Polacy, administracja rządowa oraz samorządy. Mój region, Małopolska, włączył się w ten powszechny ruch, ruch poprzez tak zwaną Małopolską Tarczę Humanitarną. Obejmuje ona pięć pakietów pomocowych, na które przeznaczyliśmy ponad dwadzieścia jeden milionów euro. Szanowni Państwo, wszyscy mamy nadzieję, że Rosja wkrótce przegra rozpętaną przez siebie wojnę. Zanim to jednak nastąpi, międzynarodowa społeczność, kraje i regiony Unii Europejskiej nie mogą zapominać, że Ukraina ciągle walczy, a uchodźcy wojenni wciąż potrzebują wsparcia.
Thank you.
Apeluję o dalsze niesienie pomocy walczącej Ukrainie.
Thank you.